Vlogmas dzień 16, witajcie. Kochani, jesteśmy właśnie w trasie od rana. Można powiedzieć, że od rana, bo od 10. I historia jest taka, że w zeszłym tygodniu mój mąż zapytał się mnie, jakie mam plany na poniedziałek, a ja mu powiedziałam, że chcę jechać na jarmark do Warszawy i on stwierdził, że dobrze się składa, bo on ma sprawę w Warszawie. Więc jedziemy i nie powiedział mi, co to jest za sprawa. Chcesz teraz powiedzieć, co to jest za sprawa?
Nie?
Dalej nie chciał powiedzieć. Nie wiem, pytałam się go parę razy, zapytał się, czy się muszę tak dopytywać. No nie muszę, trudno. Ciekawość mnie zżera, ale zobaczymy, co to się będzie działo. W każdym razie jestem w dresie, więc jak coś, to będzie po prostu przypał. <laughs> Teraz jedziemy na kawę do Maka, bo nie wzięliśmy z domu, więc kupujemy z Maka. <laughs> Słuchaj, mam takie pytanie do ciebie. Tylko zastanów się nad odpowiedzią, dobrze. Jakby ktoś ci powiedział kiedyś, że da ci 1 000 000 złotych za to, żebyś pocałował najpiękniejszą kobietę na świecie, to co byś zrobił?
Za bańkę?
No?
Nie wiem.
No, musisz
Ale musiałbym ci się przyznać, czy co?
<laughs> Odpowiedz wedle sumienia.
Ale tak w policzek, czy jak pocałował?
Normalnie, namiętnie.
Za bańkę? No myślę, żebyś się zgodziła i ty.
To jest zła odpowiedź! Wiesz, jak powinieneś odpowiedzieć, żeby dobrze z tego wybrnąć? Nie, ja bym się za bańkę nie zgodziła.
Że ty jesteś najpiękniejszą, tak?
Tak, i że wziąłbyś bańkę, bo byś mnie pocałował i byś miał bańkę.
No tak. No, to nie zajarzyłem.
Wierzbicki. Nie, no jak nawet jak mi by ktoś zaproponował bańkę i bym powiedziała za bańkę, to z facetem i to by się zgodził, że on się za bańkę z facetem pocałowała?
Za milion? Ale to w drugą stronę to jest inaczej.
No. <laughs> Jest to nienormalne. Jest to zła odpowiedź, kochany. To są takie pytania, na które co odpowiesz, to będzie źle. Bo jakbyś nawet powiedział, że nie, to by znaczyło, że ja nie jestem najpiękniejsza na świecie. A jakbyś powiedział, że tak, to by znaczyło, że chcesz mnie zdradzić. A jakbyś odpowiedział to, jak ja odpowiedziałam, to była jedyna słuszna odpowiedź. Nie zdałeś tego testu, przykro mi. Od teraz do końca drogi foch.
Przejdzie ci.
W świątecznym kubku. Ja zadaję zagadki, żeby zrobić ci test związku po 7 latach i ewidentnie go oblewasz. Więc nie wiem. Musisz się poprawić. Słuchajcie, mój mąż jeszcze chce dalej wybrnąć i mówi, że przyniósłby mi bańkę do domu, ale dostałabym ją, żeby ją wydać, ale nie mogłabym pytać, skąd się wzięła.
Ale on mnie chyba jeszcze nie zna po tylu latach, bo chciałam ci przypomnieć tą historię, jak już byliśmy parą kilka lat i już wszystkie koleżanki naokoło się zaręczały i ja nie mogłam się doczekać, kiedy my się zaręczymy. No i mój mąż nawet wymyślił już cały nikczemny plan, gdzie to ma być i tak dalej. I tak mu, słuchajcie, wierciłam dziurę w brzuchu pewnego wieczora, pamiętasz to? Że aż w końcu mi powiedział, gdzie.
Pamiętam.
To znaczy ja zgadłam, a on po prostu, tak, a on przytaknął.
Zgadłaś, no.
No bo nie miał innego wyjścia, jak już trafiłam. I co zrobiłam? Popłakałam się, że nie będę miała niespodzianki. <laughs> Ale ostatecznie udało mu się i tak mnie zaskoczyć i też było pięknie. No ale jeżeli chodzi o tą bańkę, to kochany, ja bym truła, aż bym wytruła, wiesz o tym. Bo to normalne, żeby się wytruło, ale jakoś dzisiejszego wyjazdu nie wytrułam, bo stwierdziłam, że czasami warto odpuścić i mieć niespodziankę, więc zobaczymy, czy był sens nie pytać. Dobra, jesteśmy już na miejscu. Zaraz zobaczymy, co ten mój małżonek wymyślił. Oprócz tego, że chciałby całować kobietę za 1 000 000 złotych. <laughs> Może ma coś mądrzejszego dzisiaj mi do zaoferowania niż takie atrakcje. A tak w ogóle to możemy chyba już mówić u nas w Warszawie. <laughs> Jesteśmy warszawiakami. Nie no, przyjezdnymi. Tylko jesteśmy swojami spod Radomia. Co to jest? Sklep ze snowboardem? Dzień dobry. Mąż stwierdził, że nie chce, żebym przestała jeździć na desce i że kupi mi deskę. Zobaczcie, jakie kolory. Ja szukam jakiejś różowej. <laughs> Musi być jakaś różowa dla mnie. Za czarna. Chociaż to pewnie sobie tak nie można tak wybrać po prostu, tylko to są jakieś ten, w miarę, no nieźle powiem ci, żeś mnie zaskoczył. Fajna deseczka, oj, ławeczka z desek snowboardowych. Fajna. Kończy się na tym, że najpierw musimy kupić buty, bo buty pan mówi, że są najważniejsze, a ja zawsze jeździłam w wypożyczanych. No i taki mi challenge mąż dał. On chce, żebym jechała koniecznie na deskę z nim, a ja próbowałam się wymiksować. To stwierdził, że kupi mi kompletny strój, żeby mi było szkoda nie jechać. <laughs> Tam powiem wam trochę z jednej strony szczęśliwa, a z drugiej strony się trochę boję, bo teraz będę musiała jeździć. Słuchajcie, siedzimy tutaj już prawie godzina, ponad godzinę. I tak wygląda mój wybór. <laughs> Takie buty mi mąż kupił. Chyba będą najdroższe buty w mojej szafie. Jeszcze nie znam ceny, ale aż się boję.
Się to wiązanie przestawić.
No dobra. Oj, zeszłam z tego. Jak ci się podoba moja nowa decha, którą mi kupiłaś?
Super jest.
<laughs> Jeszcze nie.
Jeszcze nie kupiłem.
No to słuchajcie, oto była cała afera. Jesteśmy po zakupach 2,5 godziny później, 2 godziny czy 3. Bardzo długo zeszło, nie spodziewaliśmy się, ale jest.
2,5 godziny.
Buty są. No, zadowolona. Nie powiem, że nie. Dziękuję za prezent. O, <laughs> świąteczny.
Super, cieszę się.
Po tych wszystkich emocjach zakupowych przyjechaliśmy na jarmark, bo bardzo chciałam tu przyjechać i przetestować trochę jedzonka. Także zobaczymy, co tutaj dobrego można zjeść. Głównym testerem będzie dzisiaj mój mąż. No dobra, zobaczcie, tak to wygląda. Ładnie już zaczyna coś pachnieć. Takimi pączusiami coś pachnie, nie? Myślę, że po ciemności by był tutaj lepszy efekt, no ale... Dobra, na pierwszy rzut zdecydowaliśmy się na pierogi z kapustą i grzybami. Zaraz zobaczymy, jak smakują. Dobre. Ja lubię grube ciasto, więc mi to smakuje. Bardzo dobre. Polecam. Testujemy jeszcze oscypka z żurawiną. Mhm. Dobra, ale trochę gumiasty. Tak skrzypie w zębach. Ale okej. Wzięliśmy sobie jeszcze takiego palucha bawarskiego z serem raclette. No śmierdzi trochę taką skarpetą. <laughs> Ogólnie spoko, ale on gorzej śmierdzi niż smakuje, nie?
Ale to dziwne, pierwszy raz
W smaku już nie czuć tego śmierdzenia takiego. Ciekawe, czy to dobrze o nim świadczy, czy źle. Ale spoko, mięciutka bułeczka, ten ser się ciągnie. Wytestujemy sobie jeszcze taki grzany soczek. O, jakie gorące. No, dobra, słodkie bardzo. Dobra. Na razie mam taką refleksję, że spodziewaliśmy się, że będzie gorzej, a to nam w miarę wszystko smakuje, także nie jest źle. Jest jeszcze dość wcześnie, także nie ma tak dużo ludzi i naprawdę przyjemnie się spaceruje. Teraz jeszcze będziemy pałaszować takiego wielkiego ziemniara z papryką i z solą. Się ogólnie tak gadamy, że pierwszy raz jemy coś śmierdzącego, co smakuje, bo to naprawdę smak się nie równał z zapachem. I słuchajcie, na jarmarku warszawskim spotkałam dziewczyny.
Pozdrawiamy trzecią TL.
Trzecią TL pozdrawiamy. Pozdrawiamy, buziaki. Są też podlaskie sękacze z pozdrowieniami dla mojej przyjaciółki Nati. Zobacz. Kiedyś od Natalii takiego dostałam w przesyłce prosto do Radomia. Był pyszny.
Kupiłam sobie też taką laskę cukierkową i będę ją jeść. I widzę tutaj, słuchajcie, kołacza z posypką kokosową, więc muszę koniecznie spróbować. Czekamy w kolejce. Jak to pachnie! Mamy jeszcze kołacz z posypką kokosową, nie mogło być inaczej, ja musiałam spróbować. Ej, to jest chyba najlepsze, co ja dzisiaj tutaj zjadłam.
Takie.
<laughs> Suche. Ja kocham ciasto drożdżowe. Przepyszne. I powiem wam, że warszawski jarmark, jak na to, co się naoglądałam na TikToku, to naprawdę nie ma tragedii. Wydawało nam się, że będzie wszystko takie obrzydliwe i będziemy mówić 0 na 10. A jak dla mnie, to naprawdę taką bym dała siódemeczkę na 10 za wszystkiego. Tak mi się wydaje. A ty? Na 10?
Myślę, że siódemka jest spoko.
Siódemka jest spoko, no naprawdę zasługują na to.
Ser mnie zaskoczył bardzo.
Ser nas zaskoczył, tak, najbardziej. Ale poza tym to wszystko było takie, że jadło się to z przyjemnością, a nie z przymusu. Zobacz, jak on ładnie wygląda. Dobra, lecimy. Pozdrawiam serdecznie wszystkie osoby, które do mnie podeszły w trakcie moich jarmarkowych nagrywek. Było bardzo miło z wami chwilę porozmawiać i zrobić zdjęcia. A my teraz ruszamy w stronę domu. Nawigacja niestety nam pokazuje godzinę 50, bo są trochę korki. No i będziemy trochę później. Ogólnie to myśleliśmy, że załatwimy to wszystko do godziny 14. O, jakoś się ciemno zrobiło. Ale wiecie co, bardzo długo zeszło w tym sklepie snowboardowym, no bo tam rzeczywiście obsługa na najwyższym poziomie bardzo profesjonalnie. Dobieraliśmy buty chyba z godzinę. Jak dobraliśmy buty, to dopiero dobieraliśmy wiązania do tych butów, a po wiązaniach dopiero dobieraliśmy deskę na samym końcu i z tymi butami zeszło najdłużej. I to podobno jest najważniejsze w tym wszystkim. No i jeszcze kupiliśmy pokrowiec do całego zestawu, także ja jestem obkupiona na zimowe wyprawy. No a teraz co, lecimy do dziewczynek, bo dziadkowie są z dziewczynkami. No i nie wiedzieliśmy, że aż tyle nam zajdzie. Mam nadzieję, że nam nie urwią głowy. Co tu, Franiu, mama ma? Buta. Podoba wam się?
Zachodziłam się tym.
Podoba wam się, dziewczynki?
Tak.
Ładna, co?
Mama, tylko ty Się zachodziłam.
Mam sprzętu teraz.
Ale mięciutkie one są.
Więcej sprzętu. To moje! Popsujesz mi.
Mama, please, o, mama, mogę ja przymierzyć?
Możesz przymierzyć, możesz. Ty potać. Frania też?
Ja.
To mamy jest.
Ale ja...
To my nie możemy?
Możemy. Ja mam za logo, ja chyba będę miała tu buty i tu buty, tak?
No, a będziesz jeździć na desce w tym roku?
No tak myślę.
No, nasza rodzinka jeździ na desce, misiu. Ładna.
Rodzinka Chimków też jeździła na desce, a Gucio na nartach tylko.
Oj, rodzinka Chimków też jeździ na desce i Chimek też będzie jeździł na desce niedługo.
Nie wiem.
I Gucio.
Tata, nie mamy!
To jest mamy, nie może tata wchodzić.
To mamy jest.
No.
Dzisiaj szesnasteczka u dziewczynek to jest ten duży, tak.
Tak?
Więc zobaczymy, co tu jest ciekawego.
Tego duże. To
Oj.
bałagany.
Co tam jest?
Nie wiem, co to słodycz.
Słodycz znowu? No coś ty. Oh my god. Ciastolina chyba.
No. Muzeum dziś.
Możecie.
Jest!
Fajnie. No.
Gabi, tu jest taka coś.
To się, Franiu, lepi, wiesz co, rączką.
Takie coś.
To nie ama.
Tu jest takie coś. Tu jest takie coś, tu jest takie coś, tu jest takie coś. Tu jest takie coś.
Możesz też obejrzeć, Franiu, jak chcesz.
To surówka marchewkowa i ziemniak.
Ojeny, dziękuję. Wygląda to pysznie. Nawet to wygląda jak kotlet, bym ci powiedziała, no ale jak ciasto.
No, bo to jest kotel.
A tak, słuchajcie, jest już bardzo dużo później. Ja wróciłam do domu, ogarniałam trochę dziewczyny. Dziewczyny poszły spać i miałam zaplanowany wieczór z Nikolą. I jak zawsze idą spać o 7:30, tak dzisiaj poszły spać o 8:30, klasyk. Cześć Nikola, cześć. I tak, słuchajcie, wyglądają dwie studentki, które na sobotę muszą poprowadzić zajęcia z grupą. Jest nam zimno, chce nam się spać, ale mamy herbatkę, Nikolka tutaj zrobiła, jak ja usypiałam dzieci. Jeszcze uśpiła mi dziecko, kochana. <laughs> Tak, i bierzemy się za robotę. Pokażemy Wam może później, co wymyśliłyśmy, jak uda nam się wymyślić coś mądrego. Dobra, zobaczcie, tak wygląda nasze stanowisko pracy. Jest godzina 22. Co powiesz, Nikola? Nikola jest załamana. No, <laughs> nie chce nic mówić.
No powiem Wam, że nie chce nam się bardzo i chyba na tym zakończymy naszą dzisiejszą pracę, a resztę dokończymy indywidualnie. <laughs> My nie mamy weny. No to otworzymy sobie jeszcze kalendarze. Zobaczcie, jak pusto tu się robi. To znak, że vlogmas powoli, <laughs> powoli dobiega końca. Ja szukam szesnastki. Szesnastka nie zmieściła mi się do pociągu, więc była z boku. W szesnastce była liofilizowana truskawka. Fajnie, moje dziewczyny bardzo lubią. Szesnastka w Kilsie jest tutaj. Wow, ucieka. A i tutaj też mamy coś dużego. A jakiś krem do ciała. Fajnie. Herbaciana szesnastka. Sencza pomarańcza z żurawiną. I szesnastka w naszej karuzeli. O wow. Tu jest coś dużego. Zaraz rozpakujemy, co to może być. A dobra, Wierzbicka, nie jaraj się. To są zapałki. Super zapałki do tych świeczek, takie długie. W kinderku jest coś długiego. Czy to będzie tronki? Łops. Nie mogę oderwać. A może tak? A nie. Mamy kinderka dużego. Proszę bardzo. Kalendarz czekoladowy od Disneya. Znowu Mikołajek niezwykły, doktor Pol. I teraz widzę, że od dziewczyn moich kalendarz został równo porówno, <laughs> czyli po 3 sztuki. To weźmy sobie może to. Chociaż jest to ciężka i duża paczka, szkoda mi jej trochę, myślałam zostawić ją na 24, ale jakoś tak wpadła mi w ręce, więc otwieramy. W sam raz na świąteczne ciasteczka. I tu był, moi drodzy, talerz i z identycznym motywem jak kubek. Do kompletu super, nie miałam świątecznego talerza na ciasto, na ciastka, więc bardzo się cieszę. Mega. Ja się biorę za montaż tego vloga i bardzo proszę osoby, które wygrały poprzednie rozdanie, sprawdzajcie opis pod poprzednim filmem, tam są wszystkie niki wypisane. Czekam jeszcze na wszystkie adresy do wysyłki i paczuchy lecą do Was. Do zobaczenia jutro, buziaki!